Uśmiechnięty Dzień. To już kolejna edycja, tym razem zimowa. Marka Beretta wspiera tą inicjatywę już od kilku lat, ale właśnie w tym roku po raz pierwszy jesteśmy sponsorem głównym tego jakże właśnie uśmiechniętego wydarzenia. Jest nam niezmiernie miło, że możemy być częścią takiej wspaniałej inicjatywy. My jako marka Beretta, czyli producent urządzeń grzewczych, takich jak pompy ciepła, kotły gazowe czy klimatyzatory, znamy się na cieple, wiemy, jak ogrzewać, więc myślę, że to trochę gdzieś jest też wpisane w nasze DNA, to żeby właśnie przyłączać się do takich akcji, które niosą ciepło, radość.
To niezwykle miłe, że jako Gazeta Pomorska, Ekspres Bydgoski i Nowości, Dziennik Toruński możemy gościć w tym niezwykłym przedświątecznym czasie dzieci i sprawiać im radość. W tym roku było to w sumie 200 dzieci z całego regionu, które obejrzały filmy, dostały prezenty. Akcja odbywa się dwa razy do roku, ale ta jej edycja, która jest przed Bożym Narodzeniem, zawsze jest wyjątkowa.
Jest nam niezmiernie miło, że możemy być właśnie sponsorem głównym tego wydarzenia, a wszystkim Państwu, a szczególnie tym dzieciom, które są zaangażowane w tą akcję i akcja jest dla nich dedykowana i przygotowywana, życzymy właśnie takich samych uśmiechniętych dni.